Ten jak nie wiedział, czy zapamiętŏ, Lipnica jeszcze murowanŏ jest. To wójt zastał drewnianą i teraz już jest murowana. Szpenio. Słuchajcie, my będziemy śpiewali, bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu, a wy tylko w Lipnicy. Ci dam z tą Bochnią siódmy raz. Dzisiaj masz śpiewać w Lipnicy. Przełknij ślinę. Tym bardziej, że mnie tu zaprosili, a do Bochni jakoś. A radźcie se sami, na Dni Lipnicy ognisko, kiełbaski jest. Gotowi? Gotowi. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko w Lipnicy! I proszę was, bo pani dyrektor chciała, żeby na pożegnanie wam palnąć, kiedy będzie lepiej. Nie jestem energioterapeutą. Ale szczególnie proszę dzieci i młodzież, pomódlcie się, żeby się nie okazało, że lepiej to już było. No to różnie może być. Jest i nie ma. Wasi rówieśnicy 3 lata temu w Grecji wstali rano, patrzą, nie ma nic. A było. Bo to jest, a nie musi być. Ja jak byłem taki mały jak ty, to pomyślałem, bida, nie ma pieniędzy, to nie dodrukują? I wujciu był mały, głupiutki, a oni tak zrobili. I moja ciocia zarabiała 17,5 miliona, dzieci. <laughs> Ja tak się ucieszyły. Nie znają zasad ekonomii. Nie cieszcie się, bo zapałki były po 9 milionów. Patrz. No, a ona zaczęła kaszleć. Tfu, tfu. Tfu, żeby się to tfu, nigdy, proszę, Kaszpirowski. Ściągamy z siebie to, żeby się to nigdy, Jezus. I klaszczemy. No. To jest mistrzynią. Tak się załatwia pracę. Wracam do Grecji. Zastali totalną bidę w ciągu jednego dnia. W ciągu jednego dnia rozwalili całą stolicę. Moja sąsiadka mówi, jakie te Greki niecierpliwe. Ja właśnie, bo ja sobie tak pomyślałem, kawał chłopa, nie mam odwagi go przestawiać, ale zasłonił połowie Lipnicy, bo masz 2 metry, dziecko jeszcze tu, wiesz. Pamiętam, dzieci, kiedyś krowa przyszła do kina w kapeluszu z kłosy, winogrona i koń siedział w drugim rzędzie. I ją tak puknął po plecach, mówi: „Halo, kapelusz”. Ona się odwróciła i koń znowu: „Kapelusz”. I ona: „Ej”. I się wkurzył: „Kapelusz, franco jedna”. A krowa się odwraca: „Koń w kinie”. Stary kawał, to was <laughs> nie było na świecie. Wujciu był taki malutki. W każdym razie, kochani, rozwalili Grecy całe Ateny. Nasza babunia, staruszka mówi: „Patrzcie, jakie Greki niecierpliwe, oni dopiero 2 lata mają to, co my w Polsce całe życie”. A wczoraj, nie wiem, czy oglądaliście, Jezus, ja pytam Lipnicę, czy wczoraj oglądali telewizję, jak to się wszystko szykowało tu na dzisiaj.
Starowinka, Greczynka, nie pamiętam, czy w Informacjach, czy w Wydarzeniach, czy we Faktach, czy w Wiadomościach, czy 24, czy 53. Staruszka Greczynka się darła. 600 euro! I tłumaczka przetłumaczyła: jak mam żyć za 600 euro? Nasza babcia doleciała do telewizora: ty, Franco, 2400 mosz. Po czym babcia dodała: jŏ mōm 9 stówek renciny, jeszcze w maju musiałam kupić wnukowi quada na komunię. Nie dajcie się, Lipniczuniek, Lipniczuniuniusz. Ponieważ garderoby świetnie ubrani, te fury widziałem powciskane, dlatego bez żadnych złośliwości życzymy wam tylko zdrowia, a resztę widać, se kombinujecie sami. Graj! Bo gdzie jeszcze ludzi? Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. Ja do Lipnicy dziś gnałem co tchu, przysięgam, ta skarż mnie.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko w Lipnicy,
gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu.
Tylko w Lipnicy, gdzie bogacz i dziad tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. Każdy to ma słodziutkie ten grunt, jak sok, czekolada i miód.
I gdybym się kiedyś
urodzić miał znów, tylko w Lipnicy.
I szkoda gadania, i co chcesz, to mów.
Nie ma jak tu.
Tak się ludzie bawią. Możliwe, że kilka znaczących jest miast. Lipnica jest jedna na świecie. I tu nie przyjechać, to gdzież ja bym mógł, przysięgam, ta skarż mnie.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko w Lipnicy, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko w Lipnicy, gdzie bogacz i dziad tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A palmy to ma słodziutkie ten grunt, jak sok, czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tylko w Lipnicy.
I szkoda gadania, i co chcesz, to mów.
Nie ma jak tu.
Tak jest! Do widzenia.
Nie zapomnę państwa nigdy. Dziękuję bardzo. Anna Piechurska, Paweł Ekert i Marcinek Daniec. Do widzenia.
Drodzy Państwo, Marcin Daniec!
Tak, to ja.
Wielkie brawa!
Dziękuję. Zawsze pani załatwia nam wielkie brawa. Tak, dziękuję bardzo.
Ale ja myślę, że my coś jeszcze poklaszczemy, moi drodzy, prawda? Mamy jeszcze siłę się uśmiechać. Daniec!